Cześć! Już dłuższy czas temu wyszło oczekiwane, upragnione jeden trzy, które przyniosło wiele różnych zmian, a także przyniosło oczywiście um, potrzebę update'owania, zupdate'owania modów. Tak więc dzisiejszy odcinek będzie pokazywać update'owanie naszego modu, naszego mod janto. A ogólnie będzie się to także tyczyć do każdego innego modu. Mianowicie to, co w pierwszym musimy zrobić, to wejść sobie na stronę wydania M C P i ściągnąć najnowszą wersję dla jeden trzy dwa, czyli wersję siedem dwa. Kiedy sobie już ją zainstalujemy, ściągniemy, rozpakujemy do stworzonego wcześniej folderu z M C P, to możemy do jar, jars, folderu jars wsadzić w nasz, mm, nasz folder bin oraz folder resources. Jak właśnie w folderze bin ma się znajdować niezmodyfikowany Minecraft z jeden trzy dwa, aczkolwiek z wgranym modloaderem, usuniętym folderem metainf, no i resources po prostu niezmieniony. To jest wygenerowane z wcześniej, tym się nie przejmujcie, jeżeli tego nie macie. No i to, co nam zostaje, to wykompilować. A może to troszeczkę trwać. Tak więc może troszeczkę przyspieszymy, co? Czyli łapać za komórki, bić rekordy w Snake'a, czy bawić się taśmą klejącą, jak to woli. Minęło, minęły cztery minuty. Bardzo miło mi. Yy, mamy nasz, jeżeli odświeżymy, no to mamy nasz kod Minecrafta, wszystko pięknie, ładnie. I możemy iść do rzeczy. Dobra, mianowicie teraz potrzebujemy naszego starego folderu z M C P. Kiedy zmienialiśmy nasz kod w klasy, które można było wgrać do Minecrafta, yy, Uruchamialiśmy plik replicated bat, który to wyróżnia nam ogólnie te pliki, które albo sami stworzyliśmy, albo je zmodyfikowaliśmy. Tylko wyróżnia właśnie pliki class, yy, czyli te wykonywalne, te, które wrzucamy do Minecrafta. Jest drugi taki plik, który robi to samo, tylko że z kodem, który jest get change source, którego właśnie my będziemy używać, który nam wyróżni yy, kod zmodyfiko-, pliki zmodyfikowane albo dodane, ale zanim go uruchomimy, powinniśmy uruchomić jeszcze recompile bat, ponieważ większość rzeczy robiliśmy na Eclipse, a Eclipse nie potrzebuje odpalania recompile bat, więc może być parę takich nieodświeżeń między sobą. No dobra. No to to było szybko. Teraz get change source. No i wyskoczyły nam e, cztery pliki. To właśnie tak samo działa nie tylko na nowo stworzone, także na zmodyfikowane pliki. I jak teraz odświeżymy, e, no to doszedł nam folder, <coughs> przepraszam, doszedł nam folder mod source, w którym oto mamy nasze pliki. I to, co teraz trzeba zrobić, to właśnie je do naszego Minecrafta wrzucić. Problem może być czasami taki, że jeżeli zmodyfikowaliśmy jakiś yy, yy, duży, duży plik Minecrafta, który się zmienił po, w czasie update'u, no to czasami jego zmiana, poprawianie błędów nie ma sensu i po prostu lepiej go zmienić od początku. No, to wracamy yy, i, i wchodzimy do Eclipse'a. W Eclipse'ie właśnie zmieniamy nasz workspace na ten z jeden trzy. Eclipse nam się zrestartuje. To jak na razie możemy sobie zamknąć. No. I jeżeli właśnie teraz tutaj Otworzymy, to jak widać wyświetlą nam się błędy. Różne błędy, brzydkie błędy, nie chcemy błędów. I podstawowym właśnie rzeczą będzie naprawienie tych błędów. Zacznijmy może od naszego tego głównego pliku, czyli mod janto. Błędy występują w metodzie addSmelting. To się mianowicie w tej metodzie zmieniło, że po update'cie jeden trzy yy, przetapianie w piecyku różnych rzeczy daje nam punkty doświadczenia. I właśnie musimy jeszcze ustawić, ile nam tych punktów doświadczenia daje. Przetapianie yy, bloku cobblestone'a yy, daje nam jedną dziesiątą, co jest najmniej, a przetapianie bloków yy, rud diamentu czy rud złota daje nam najwięcej, czyli jeden. Przetapianie takich rzeczy jak lapis lazuli, ruda lapis lazuli czy ruda czerwonego proszku daje nam zero przecinek siedem. Aczkolwiek i tak to jest, trzeba y, mieć na uwadze, że tych rud bez silk toucha się nie weźmie, więc y, ogólnie wszystko daje mało. My to będzie całkiem dużo, dajmy powiedzmy pół. Jest to wartość float, czyli dajemy na końcu F. I to samo możemy dać, yy, w, dać w naszym drugim przedmiocie. No, to ogólnie mamy skończone. Yy, drugi problem, który występuje, jest w naszym, w naszej kuszy, mianowicie yy, głównie dlatego, że zmieniło się yy, parę różnych takich yy, nazw. Yy, I tak jak to skopiowaliśmy praktycznie całe od item bow, tak samo możemy to zrobić teraz. No. Czyli sobie to możemy w ogóle usunąć. Dać tu tą zawartość. I, i, i to, co teraz yy, zmienimy, czyli po pierwsze ogólnie rzeczy związane z yy, enchantami, które możemy sobie darować, krótko mówiąc, czyli to Możemy sobie usunąć. A, dobra. To sobie zostawiamy, ponieważ to może tutaj e, wpływać. No to zresztą chyba właściwie to też możemy usunąć. Jest też związane z e, enchantami. To nie wiem, z czym jest związane, więc na razie czego zostawiam. E, tutaj właśnie mamy nasz mm, nasz pęd strzały. Nie wiem, czy dobrze, <laughs> czy właściwie pęd, w każdym razie na pewno jej szybkość. E, możemy tak jak tam było tutaj dać na dać, zostawić sto, tak jak poprzednio było. E, tutaj właśnie jest na zabieranie, niszczenie łuku, bo łuk się zużywa od strzelania, granie dźwięku, mm, zabieranie nam strzały z inwentarza i ogólnie zespawnowanie naszej strzały, czyli tego var osiem, ponieważ jest to, ta nasza strzała jest tutaj zdefiniowana jako var osiem. Jeżeli byśmy chcieli jej ustawić jakąś konkretną yy, konkretną liczbę serc, jaką by zabierała, to właśnie damy, napiszemy var osiem kropka set damage i tutaj liczbę jeden jest to jedna połówka serca, czyli jeżeli byśmy chcieli, żeby ym, zabierało nam dziesięć serc, to musielibyśmy napisać dwadzieścia. Czyli to by chyba zabiło wszystko oprócz największych slime'ów i wilków, no i tam golemów, endersmoków, tym podobnych. W każdym razie chyba możemy sobie zostawić to na pełnej tutaj długości i jak widać nie ma błędów. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ ym, musimy jeszcze nasze tekstury tutaj dodać. Po pierwsze zrobiliśmy dla wygody folder z teksturami, który sobie możemy tutaj skopiować oraz, yy, yy, oraz musimy dodać do naszego Minecraft Jara tekstury.
Tekstury, no. To sobie dodamy. I już. I teraz mamy Minecrafta właśnie razem z teksturami, z naprawionymi błędami. Jeszcze błędy, które raczej podczas, yy, nie w Eclipse, tylko podczas kompilowania bądź uruchamiania Minecrafta mogą powstawać, to błędy, kiedy I D, które mają nasze bloki bądź przedmioty, jest zajęte przez jakiś nowo powstały przedmiot. W każdym razie, yy, z tego co wiem, to te I D nie są zajęte, więc możemy sobie odpalić grę, stworzyć nowy świat w trybie Creative. Jeżeli, nie wiem czy pamiętacie, że w, w jeden dwa pięć nasze przedmioty zawsze były dodane do inwentarza Creative, za to bloki nie. Ogólnie było to dlatego, że yy, przedmioty same się dodawają do inwentarza Creative, a, ym, a bloki i dodawanie bloków było całkiem skomplikowane, na co chciałem zrobić dodatkowy tutorial. Yy, no, ale w końcu nie zdążyłem. Zaraz wam powiem, pokażę czemu. Ale długo się generuje świat. Kochane ulepszenia wydajności jeden trzy. Hmm. Minecrafcie, nie denerwuj mnie. Dobrze. Bo zaczynasz mnie już denerwować. Hmm. No cóż, muszę przyznać, że dłużej się to generuje niż zwykle. Eee. Czy to jest coś naszego, czy to jest coś... To jest coś nie naszego. Też nie wygląda na nasze, ale wygląda na błąd.
No dobra, ale chyba jest to jakiś jednorazowy błąd, ponieważ to, nie wiem, nie powinno się zdarzyć. Właściwie to mamy tutaj wygenerowany już świat. Zobaczymy. Też coś się dzieje. No na razie wszystko jest ok. Ok, dobra. I jak słychać, wylądowaliśmy. Chyba wy nie słyszycie wśród krów. To chyba był jakiś jednorazowy błąd. No co się przy Minecrafcie zdarza. Tylko sobie jedną rzecz zmienię. No dobra. I to może teraz. Yy, jak widać, naszych przedmiotów tutaj nie ma. Ani przedmiotów, ani bloków, ani niczego. Straszne. Trzeba to zmienić. I tutaj właśnie mamy y, tym razem o wiele, wiele fajniej, o wiele milej niż mieliśmy ostatnim czasem, bo było to bardzo, bardzo nam to uprościli. Mianowicie w blokach yy, musimy w tych tutaj przy ustawieniu opcji, nie ma znaczenia gdzie, byle przed set block name, bo jak nie, to mogą pojawić się błędy przy yy, kompilacji. Wpisujemy set creative tab i creative tabs dot i mamy zakładki. Mianowicie ta y, funkcja nam oznacza, w której zakładce się znajduje nasz przedmiot bądź blok. Właściwie to blok. Dla przedmiotów brzmi to troszeczkę inaczej. Yy, nasz ten yy, blok umpa może być wśród bloków dekoracyjnych. Możemy to sobie nawet tutaj skopiować. A On może być na przykład w blokach ogólnie do budowania, ponieważ to jest ruda. Za to przy przedmiotach yy, dajemy set tab to display on i też dajemy yy, creative tabs i właśnie e, gdzie ma się pojawić. Nasz ten umpus może się pojawić w różnorakich, a nasza kusza powinna się pojawić wśród broni. I tutaj także nie ma znaczenia kolejność. Jedyne, co jest ważne, to że przed set item name mm, e, combat. No. I ogólnie są teraz wszystkie dodane y, do naszego inwentarza Creative. Możemy także tutaj do tego nie dodawać oraz możemy dodać do y, po pierwsze tab All Search oraz tab Inventory. Wtedy będą tylko w zakładce wyszukiwania dostępne, a nie w żadnej z tych pojedynczych. No, w każdym razie. Ok. No i teraz jak otworzymy inwentarz, to po pierwsze jest nasza piękna ruda wśród bloków do budowania. Jest nasz umpa blok wśród dekoracyjnych. Mm. No, taki tro, tak trochę lodowo wygląda, fajnie, ładny bloczek. Ładnie tak, no. I nasze przedmioty, które po pierwsze w różnorakich będziemy mieli nasz umpus oraz nasz szokusze. Yy, będziemy mieli w broniach. No, mianowicie to by było na tyle. I chyba możemy kończyć tym akcentem bitej śnieżkami krowy. No, to mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że był przydatny, że pisaliście właśnie jakieś mody i to będzie dla Was przydatne, mimo że to trochę już spóźnione. No i przyjemnego modowania życzę.
No, to żegnam się z wami i pa pa. Jeżeli was, wam to się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę i tak dalej. No. Oraz komentarze też są bardzo mile widziane. No to cześć, dziękuję i pa pa.